Witajcie w następnej degustacji. Mam polskie piwo z browaru Stu Mostów i jest to Fest Lagerbier z serii Wrocław. 5,8% alkoholu. Dużo tu nie piszą. Piwo niepasteryzowane, niefiltrowane. Mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. Przechowywać w chłodnym, zacienionym miejscu. I tyle się dowiadujemy. Dużo to nie ma. Etykieta dosyć taka minimalistyczna, że tak powiem. Przynajmniej ich informacje na ich stronie są niesamowicie dokładne. Bardzo dużo się można dowiedzieć, bardzo dużo opisów, no ale takie główne rzeczy to ekstrakt 13,7%, IBU 26%, słody to pilsneński, monachijski, chmiele Hallertauer Magnum, Hersbrucker i Tettnanger Tettnang. I bardzo niemiecko, szczerze mówiąc, nie? Zresztą styl też jest bardzo niemiecki. Piwo na szczególne okazje, Märzen, Oktoberfest Bier, coś w tym stylu. No to stwierdziłem, że tak jak na puszeczce jest kufelek, to ja też sobie wezmę kufelek. Jak widzicie, piwo jest dosyć jasnej barwy, ale nie jest klarowne, jest lekko zamglone. Piana dosyć ładnie się buduje, od razu duża, ledwo nalałem odrobinkę, już była cała szklanka nalana, także no, tu już zdążył opaść, dolewałem, dolewałem, aby tylko ładnie to wyglądało na zdjęciach. No dobrze, to przejdźmy do aromatu. Aromat jest słodowy i tak naprawdę więcej tutaj niż słodowość nie można wyczuć. Chmielu raczej w aromacie nie ma. Ale słodowość jest bardzo przyjemna, także warto spróbować. Wasze zdrowie. Muszę powiedzieć, że jest to dobre piwo. Słodowe.
Ale nie słodkie. Bardzo fajny profil. Czysty. O, teraz się goryczka odezwała. Bardzo fajna, taka dosyć uwypuklona. Ziołowa, z lekkimi takimi metalicznymi akcentami. No ale to jest bardzo charakterystyczne dla niemieckich chmieli. Bardzo dobre piwo. Nic nie narzucające, nie wybijające się ze stylu, zdecydowanie. To jest tak, jakby było perfekcyjne w stylu. No i oczywiście nie ma tutaj żadnych dodatkowych składników. Także bardzo, bardzo przyjemny pokaz, jak można zrobić dobre piwo tylko z kilku składników. Dobre. Bardzo przyjemne, słodowe, ale też chmielowe, gorzkie. Mógłby być odrobinę tej chmielowości w aromacie, ale może bali się, że będzie za bardzo podobny do Pilsnera. Także bardzo dobrze wczuli się w temat. Piękny przykład Festbiera. Bardzo dobre piwo, warto spróbować. Także mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!